Tam również zbudował ołtarz dla Pana i wzywał imienia Pana. Pierwsza Księga Mojżeszowa 12:8. Abraham wzywał imienia Bożego. Po tym jak Pan ukazał się Abrahamowi, natychmiast czytamy: zbudował ołtarz. To z pewnością mówi nam o oddawaniu czci Bogu. W liście do Hebrajczyków ci, którzy wychodzą do Chrystusa poza obóz, nie tylko przyjmują ich charakter pielgrzymów jako nie mający, nie tylko przyjmują charakter pielgrzymów jako nie mający stałego miasta, stają się czcicielami, którzy nieustannie składają Bogu ofiarę chwały, jak mówi list do Hebrajczyków 13:13. W liście do Hebrajczyków ci, którzy wychodzą do Chrystusa poza obóz, nie tylko przyjmują charakter pielgrzymów jako nie mający stałego miasta, ale również stają się czcicielami, którzy nieustannie składają Bogu ofiarę chwały, jak mówi list do Hebrajczyków 13:13. Abraham nie tylko zdał sobie sprawę z chwały ziemi, jaka w dalekiej przyszłości będzie wznoszona, ale także uchwycił blask chwały tego, który mu się ukazał już wtedy. Przyszły dar ziemi mógł wywołać jego dziękczynienie, ale błogosławieństwo dawcy uczyniło go czcicielem. Uwielbienie zawsze jest wynikiem tego, co przepełnia serce człowieka. Serce czciciela jest wypełnione chwałą dla osoby, którą czciciel uwielbia. Abraham wzywał imienia Pana. To mówi nam o jego zależności od Pana. Niezależnie od tego, jakie były jego potrzeby, jakie były niedogodności jego pielgrzymiej drogi, pielgrzymiej podróży, jakiej opozycji musiał stawić czoła, jakie pokusy mogły stanąć na jego drodze, miał niezawodne źródło, mógł wzywać imienia Pana. W każdym dniu trudności pobożni znajdują swoje zasoby w Panu. W dniu ruiny przed potopem byli tacy, którzy jak Kain odszedł od obliczności pańskiej, ale byli też pobożni, którzy zaczęli wzywać imienia Pana.
W dniu ruiny przed potopem nie jeden był taki, jak Kain, który odszedł od obliczności pańskiej, jak mówi 1 Mojżeszowa 4,16. Ale byli też pobożni, którzy zaczęli wzywać imienia Pana, jak mówi 1 Mojżesza 4,26. Tak samo w ciemnych dniach Malachiasza pobożni znajdowali swoje źródło w Panu, gdyż jak czytamy, rozmyślali nad Jego imieniem, o czym mówi Malachiasza 3,16. W pierwszych dniach Kościoła wierzący byli znani jako ci, którzy wzywali Jego imienia, o czym dokumentują nam Dzieje Apostolskie, 9 rozdział, 21 werset. W czasie prześladowań zwracali się do Pana, a pośród ruiny tych ostatnich dni mamy pewność, że nadal będą ci, którzy wzywają Pana z czystego serca, jak mówi nam 2 Tymoteusza 2,22. Abraham wzywał imienia Bożego, jak mówi nam 1 Mojżeszowa 12,8. Tam również zbudował ołtarz dla Pana i wzywał imienia Pana.